Rozwijająca się kultura, dobre początki polskiej kinematografii, kabarety czy nowa myśl urbanistyczna. Po odzyskaniu niepodległości Polska była krajem ożywionym duchem odnowy. Jednak kiedy większość kraju zajęta była budowaniem nowej rzeczywistości, Kujawy i Pomorze dopiero podnosiły się po wielu latach niewoli. Po zakończeniu pierwszej wojny światowej w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku do odrodzonej Rzeczypospolitej przyłączono bowiem tylko Kujawy Wschodnie, czyli Włocławek oraz ziemię dobrzyńską. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku w wyniku powstania wielkopolskiego wolność odzyskały Kujawy Zachodnie. Bydgoszcz oraz ziemia chełmińska wraz z Toruniem i Pomorze przyłączono do macierzy dopiero w styczniu i lutym tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Mieszkańcy tych ziem czekali sto czterdzieści osiem lat, aby znów móc wspólnie budować niepodległą Polskę.
Ludzie ci czekali na to, że, że przyjdzie Polska, e, skończą się długoletnie i ciężkie czasy zaborcze. Pamiętajmy, że e, byli oni doświadczeni także przez e, trudy wojny światowej.
Radość z odzyskanej wolności widoczna była na każdym kroku. Entuzjazm przyćmiewały jednak poważne problemy. Polskie władze stały przed wyzwaniem scalenia i unowocześnienia ziem, które miały inne systemy prawne i były w różnym stopniu rozwinięte. Jedną z najtrudniejszych kwestii była wielokulturowość.
Toruń był miastem dwunarodowościowym w praktyce. Większość i większość ekonomiczną, dominację ekonomiczną mieli Niemcy. Polacy byli oczywiście w mniejszości.
Po wytyczeniu nowych granic Rzeczypospolitej wielu obywateli wyjechało, głównie Niemcy i spora część środowiska żydowskiego. Przybywali natomiast mieszkańcy byłej Kongresówki, Galicji i Kresów Wschodnich. Nie brakowało też Polaków z zagranicy, do tego stopnia, że na przykład w Bydgoszczy w latach dwudziestych rodowici mieszkańcy stanowili zaledwie jedną trzecią ogółu.
Trochę pozostało Niemców, szczególnie właścicieli przedsiębiorstw, właścicieli majątków ziemskich, właścicieli sklepów, warsztatów rzemieślniczych. No, ten odpływ był tak mocny, że mniej więcej w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku proporcje się zmieniły. Nawet jeszcze bardziej okazały się korzystne dla Polski, bo pozostało około dziesięć procent Niemców, natomiast w miejsce wyjeżdżających pojawili się Polacy z różnych stron.
Pomimo trudności politycznych i różnych języków, zwyczajów, mentalności czy stylu życia, Polska rozwijała się stabilnie, a okres dwudziestolecia międzywojennego zapisał się w historii jako jeden z najpiękniejszych i najpomyślniejszych okresów w dziejach państwa.
Lud był rozśpiewany, zadowolony, że już jest w swojej Polsce.
Dwudziestolecie międzywojenne cechował dynamiczny rozwój i ogromna modernizacja kraju. Polskę odbudowywano sukcesywnie w każdej dziedzinie. Elementem wyróżniającym i podkreślającym ten rozwój była architektura.
Początek lat dwudziestych to są formy generalnie nawiązujące do czasów renesansu, baroku, ale takiego polskiego renesansu, baroku, klasycyzmu. To się też potocznie określa pojęciem stylu dworkowego. Nie jest to do końca adekwatne określenie, bo nie tylko wzór polskiego dworu szlacheckiego czy też dworku był tutaj źródłem inspiracji. To była i architektura sakralna, i architektura, i nawet obiekty typu jakieś spichrze, jakieś karczmy. To wszystko, co się kojarzyło z taką polskością, swojskością, rodzimością. Często tym wzorcem była w związku z tym architektura tradycjonalna. I lata dwudzieste są podporządkowane przede wszystkim temu nurtowi. W, w Toruniu między innymi świadczy o tym część zabudowy ulicy Słowackiego.
Z kolei idealnym przykładem modernizmu lat trzydziestych jest zespół budynków po przeciwnej stronie ulicy Słowackiego.
Chodziło o to, żeby w zabudowę mieszkaniową, wielorodzinną wpuścić słońce, wpuścić powietrze. W związku z tym pojawia się nowy typ takiego osiedla modernistycznego, czyli budynki wolno stojące, otoczone zielenią, otoczone, otoczone roślinnością, przestrzenią wspólną, placami zabaw, jakimiś obiektami, miejscami, gdzie no, następuje jakaś społeczna, jakaś społeczna integracja.
W ówczesnej stolicy województwa pomorskiego w architekturze dominował styl okrętowy. Idealnym przykładem jest kamienica Henryka Krauzego.
Właśnie takie elementy jak taki dynamicznie zaokrąglony narożnik, kojarzący się z kadłubem statku, obowiązkowo płaski dach, nawet nie tyle płaski dach, ile płaskie dachy, bo dach jest kształtowany na kilku poziomach. Ma się to kojarzyć z, z nadbudówkami na pokładzie statku, z mostkiem kapitańskim, wydzielonym metalową, taką prostą stalową balustradą. To też sygnalizuje jakby użytkową funkcję dachu. Można sobie na ten dach wyjść, można sobie tam oddać się czynnościom rekreacyjnym.
To jest jeden z ważnych punktów, z ważnych postulatów architektury modernistycznej. Właśnie płaski dach, żeby on nie był spadzisty, tylko żeby był płaski.
W okresie międzywojennym budowano w Toruniu dużo, zarówno były to budynki mieszkalne, jak i publiczne, zwłaszcza dla licznej administracji i instytucji wojewódzkich. Najbardziej charakterystyczne projekty tego okresu to budynek obecnej przychodni przy ulicy Uniwersyteckiej, siedziba Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych czy hala wystawowa na Bydgoskim Przedmieściu, zaprojektowana przez Kazimierza Ulatowskiego, zbudowana w kilka miesięcy na potrzeby Pomorskiej Wystawy Ogrodniczo-Przemysłowej.
Fenomen i ze względów architektonicznych, bo awangardowa architektura, i ze względów funkcjonalnych, i ze względów realizacyjnych, bo rzeczywiście stosunkowo krótki czas na powstawanie projektu Kazimierza Ulatowskiego i na realizację, ale też fenomen społeczny. I z racji samej wystawy, czyli prezentacji dokonań, dorobku firm toruńskich, przemysłowych, rzemieślniczych i ogrodniczych, i w hali, i na ogromnym terenie, który został zagospodarowany na ten cel, tutaj na tym terenie w tej chwili jesteśmy, ale też fenomen społeczny ze względu na to, że torunianie zaakceptowali i polubili to miejsce. Miejsce, które stało się miejscem chluby i pokazywania dokonań. To zawsze lubimy. Miejsce polubili i w czasie trwania wystawy, ale również i później, bo to miejsce żyło również po zakończeniu wystawy pod koniec lata tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. Wypadało tutaj bywać. Chętnie torunianie przychodzili nie tylko w celach takich edukacyjnych, żeby te dokonania oglądać, ale chętnie przychodzili, żeby tutaj być, żeby pobyć razem, pospacerować i wykonać fotografie pamiątkowe. Trochę tak jak kiedyś przed dworem Artusa na rynku staromiejskim, chociaż oczywiście tam na Starówce miało to inny wymiar. Tutaj to było miejsce nowoczesne, gdzie wypadało bywać i gdzie warto było upamiętnić siebie i swoją rodzinę. Sporo takich zdjęć znajduje się w albumach torunian.
Bardzo dobre przykłady architektury modernistycznej znajdziemy także w Inowrocławiu, szczególnie w części okalającej Park Zdrojowy.
W latach międzywojennych, w związku z tym, że uzdrowisko w tym czasie no, bardzo prężnie y, prosperuje, zabudowuje się y, willami, pensjonatami. Y, One mają przeważnie takie formy y, albo, jeżeli powstają w latach dwudziestych, bardziej takie tradycjonalistyczne, natomiast te z lat trzydziestych już są, już są typowo, typowo modernistyczne. Tam także elementy stylu okrętowego, takie jak okrągłe okienka, tak zwane bulaje, czy też właśnie te płaskie dachy i zaokrąglenia narożników, także spotkamy.
Znakomity przykład realizacji modernistycznej na skalę ogólnopolską powstał w Ciechocinku. Mowa o basenie solankowym autorstwa warszawskiego architekta Romualda Guta.
Z kolei Bydgoszcz lat międzywojennych uchodziła za jedno z najbardziej czystych i zielonych miast Polski. Zapoczątkowana w latach zaborów koncepcja rozwoju Bydgoszczy jako miasta ogrodu była z powodzeniem kontynuowana w międzywojniu.
Polscy planiści z urzędu, z Urzędu Miejskiego w Bydgoszczy potrafili docenić to, co zostawili im urbaniści niemieccy, ponieważ te plany były kontynuowane. Zabudowywano Bielawy, zabudowywano Skrzetusko, podjęto duże inwestycje, jakimi na przykład był szpital miejski. Tego się Bydgoszcz przed rokiem tysiąc dziewięćset dwudziestym nie doczekała i dopiero trzeba było czekać na władze polskie, żeby taką decyzję podjęto. Ale też właśnie te już wymyślone plany, między innymi właśnie plan miasta ogrodu, był przez Polaków doceniony i Sielanka to jest taki przykład połączenia urbanistyki niemieckiej z architekturą już niepodległej Polski.
W tej koncepcji architektonicznej odbudowywany był także Grudziądz. trzynastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku powstało Polskie Towarzystwo Upiększania Miasta Grudziądza. Członkowie wspólnie pracowali dla poprawy wyglądu miasta. Przybywało terenów zielonych, klombów i dywanów kwiatowych. Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości region Pomorza i Kujaw Zachodnich stał się obiektem wzmożonego zainteresowania licznych polskich twórców i kręgów intelektualnych z innych regionów kraju. Niektórzy z nich decydowali o osiedleniu się na Pomorzu, często z misją upowszechniania kultury narodowej polskiej. Z taką myślą przybywali do Torunia jako stolicy województwa pomorskiego artyści z różnych stron Polski, także z zagranicy.
Głównym celem wszystkich osób, które przyjechały do Torunia w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku i później, było wprowadzanie kultury polskiej po prostu. I to kultury, ale i w szkolnictwie, i w, i w urzędach. To nie było tak, że tutaj wszyscy bardzo dobrze mówili po, po polsku. Nawet ci, którzy przyjechali, też ten język polski był z naleciałościami dzielnicowymi również. No, najwięcej osób przyjechało z Galicji, ale też i ze, ze środkowej Polski, i też z okolic południa, także no to też, też Galicja. Więc głównym zadaniem było właśnie wprowadzanie tego pierwiastka polskiego.
szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku z inicjatywy Juliana Fałata powołano Konfraternię Artystów, organizację, która skupiała cyganerię artystyczną ówczesnego Ogrodu Kopernika. Wśród nich byli między innymi lekarz, pierwszy prezydent Torunia porozbiorowego Otto Steinborn, publicysta i polityk Karol Popiel czy recenzent teatralny Stanisław Ris.
Działania konfraterni skutkowały różnymi inicjatywami kulturalnymi i powołaniem nowych instytucji kulturalnych. Pod koniec tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku utworzono Towarzystwo Przyjaciół Sztuk Pięknych, będące najważniejszym w międzywojennym Toruniu i całym Pomorzu organizatorem wystaw plastycznych, zabiegającym o stałą galerię malarstwa i muzeum.
Taką ważną bardzo inicjatywą środowiska była wystawa w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku Toruń Współczesny. I ta wystawa była bardzo duża, obejmowała różne dziedziny, między innymi też sztukę. Tam też wystawiono i na tę wystawę właściwie namalowano obraz Powitanie wojsk polskich osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku braci Gęstwickich. I to była niezwykle ważna wystawa, zresztą to bardzo ożywiło środowisko.
Toruńscy konfratrzy, których znakiem rozpoznawczym były obszerne, ciemnozielone berety, chętnie nawiązywali także współpracę z artystami z innych miast, na przykład z bydgoskimi plastykami, co owocowało wspólnymi przedsięwzięciami.
Artyści toruńscy byli zapraszani do udziału w wystawach, ale też byli członkami bydgoskich związków. Także ta współpraca nawiązana w latach dwudziestych była jeszcze pełniejsza w latach trzydziestych, aż do wybuchu drugiej wojny światowej. Też by artyści bydgoscy, osobno jako grupa właśnie twórców stąd, w ty-, już w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku mieli na przykład wystawę w Toruńskim Towarzystwie Przyjaciół Sztuk Pięknych.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku swoją działalność w Toruniu rozpoczyna teatr, którego scenę przejął zawodowy zespół polski. Otwarcie Państwowego Teatru Narodowego w Toruniu nastąpiło dwudziestego ósmego listopada. W obecności premiera Wincentego Witosa odbył się pierwszy spektakl Zemsty Aleksandra Fredry w reżyserii Franciszka Frączkowskiego. Ambicją teatru stały się realizacje największej polskiej dramaturgii klasycznej.
Cały ten pierwszy sezon był sezonem polskim. Bardzo ambitnie teatr przygotował repertuar, w którym grano to, czego nie można było grać za czasów niemieckich w Toruniu. No, to anegdota jest często przypominana, ale rząd pruski na budowę tego teatru udzielił miastu pożyczki, ale pod warunkiem, że nigdy polskie słowo nie padnie z tej sceny. No, krótko mówiąc, teatr był pla-, pla-, placówką pa-, pa-, patriotyczną, ale z niemieckiego punktu widzenia.
Odbudowa państwa polskiego i zachodzące w nim zmiany społeczno-gospodarcze powodowały także zmiany w ówczesnej modzie. Z międzywojennej garderoby zniknęły klejnoty, ozdoby i kosztowne stroje. Pojawiły się proste, skromne i wygodne fasony.
To jest w ogóle bardzo ciekawy okres w modzie, jeżeli chodzi o geografię ciała. Ja tak to nazywam. To był styl mocno androginiczny, czyli e, chłopięcy. Sylwetka została bardzo mocno uproszczona. To był taki typ rurki lub tuby. E, została spłaszczona okolica biustu, ale i bioder. E, została zlikwidowana talia e, poprzez ubiór. I tutaj chciałabym zaznaczyć jedną ważną rzecz, ponieważ w ogólnym odbiorze tego okresu panuje mit, że zupełnie odrzucono gorsety. To nieprawda. Nie zaniechano noszenia gorsetów, natomiast zostały one dostosowane właśnie do tej nowej, sportowej, chłopięcej sylwetki.
Lata dwudzieste to okres, w którym ogromną popularnością cieszyły się gwiazdy kina. To one często wyznaczały nowe trendy w modzie.
Pola Negri to na pewno wszystkim znane nazwisko, szczególnie u nas w regionie, ale to też Katharine Hepburn, to też Greta Garbo, to też Marlene Dietrich. Także kobiety inspirowały się tak naprawdę gwiazdami Hollywood i tam było kilka styli. Był styl tak zwanego vampa, femme fatale, takiej urody egzotycznej. Tutaj Greta Garbo w jednej z, ze swoich słynnych ról. Kobiety chciały wyglądać pięknie, tak jak i w dzisiejszych czasach. Także wybierały suknie bogato zdobione, haftowane, z kamieniami. To były piękne, oryginalne rękawiczki, kapelusze, nieodłączny element stylizacji. Kobiety bardzo rzadko rozstawały się z, z tym akcesorium, ale także piękne torebki. Jeżeli chodzi o suknie czy spódnice w tamtym czasie, to też tutaj kolejny mit chciałabym obalić, bo bardzo często inspirując się tamtymi czasami mówi się o sukienkach mini. To błąd. Owszem, odkryte zostały nogi, ale pamiętajmy, że zasłaniane nadal były kolana. Także odkrywane były łydki, natomiast sukienki nadal nie odsłaniały zbyt wiele.
Ważną rolę odgrywały także dodatki.
Na pewno to były kapelusze typu budki, zasłaniające czoło, takie ciasno nakładane na głowę, które wydłużały jeszcze dodatkowo nieco tą sylwetkę tubę, o której wspominałam. To były rękawiczki, to były bogato zdobione torebki, ale też Coco Chanel, bardzo znana, myślę nam wszystkim, wprowadziła też sztuczną biżuterię. Były bardzo modne w tamtym czasie łączenia naturalnej i sztucznej biżuterii.
Zmiany zauważalne były nie tylko na ulicach wielkich miast, ale także na wsi, gdzie strój ludowy był stopniowo wypierany przez modę miejską.
Niektóre elementy w stroju ludowym zachowują się dłużej, a niektóre niestety przestają być noszone. Te, które przestają być noszone w latach dwudziestych i trzydziestych, to zazwyczaj są te, które były tkane po domach, czyli różnego rodzaju pasiaki. Pasiaki spotykamy i na Kujawach w końcu dziewiętnastego, początku dwudziestego wieku, a później już lata dwudzieste, lata trzydzieste, bogata kujawianka generalnie szyje wszystko z kupnych materiałów i to bardzo drogich, bardzo dobrych.
Strój ludowy nadal pozostaje strojem uroczystym, jednak kroje ubrań wiejskich kobiet w latach dwudziestych i trzydziestych często są już inspirowane stylem miejskim. Tyczy się to na przykład kabatka tradycyjnie noszonego przez kujawianki. W tym czasie upowszechniają się także nowe elementy garderoby, jak na przykład bielizna. Najdłużej w modzie wiejskich kobiet zachowują się czepce. Na terenie obecnych Kujaw i Pomorza płócienne, tiulowe bądź gipiurowe.
Czyli mam ubiór miejski, jestem ubrana w suknię dwuczęściową, ale mam ten czepiec na sobie, kiedy idę też na różne uroczystości, nie na co dzień, ale na różnego rodzaju uroczystości. I to jest rzecz ciekawa, że jeszcze w latach sześćdziesiątych mamy zdjęcia pałuczanek, która, y, pałuczanki, która jest ubrana w ubiór miejski, a ma czepiec.
Okres dwudziestolecia międzywojennego był niewątpliwie jednym z najciekawszych okresów w historii Polski. Radość z odzyskanej niepodległości zauważalna była w niemal każdej dziedzinie życia kulturalno-społecznego. Dzięki pielęgnowaniu naszej historii możemy docenić i ocalić od zapomnienia pamiątki minionej epoki.
Kujawsko-Pomorskie to historia. Od ponad stu lat cieszymy się wolnością. Tutaj, na Kujawach i Pomorzu, odzyskaliśmy ją w pełni w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku.
Mam sto lat. Całe moje życie to kartki z kalendarza ostatnich stu lat Polski na Pomorzu i Kujawach.
Kochamy historię, szanujemy tradycję i chcemy łączyć ją z nowoczesnością.
Tutaj jest nasze miejsce na mapie wolnej Polski.
Nasze ziemie to tysiące lat historii. sto lat w niepodległej Polsce i dwadzieścia lat województwa. Kujawsko-Pomorskie to my.